Hej, uwaga, mowa z tej strony Eden.
All that I could say was, yeah, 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 yeah. All that I could say was.
I dzisiaj jesteśmy w S S O, ale to nie będzie taki zwykły, normalny odcinek, tylko po prostu to będzie informacyjny, ponieważ ja już miałam jakiś czas temu taką myśl, może by zrobić swój własny serwer na Discordzie, ale przecież ja nie umiem estetycznego, ładnego serwera robić na Discordzie, więc, y, przychodzę z pomocą. Umie ktoś ładny serwer robić na Discordzie? Bo ja niestety jestem niezbyt ogarnięta w Discorda, no i, no i potrzebuję pomocy, żeby ten serwer był ładny, estetyczny i żeby dało się połapać. Mm, Gdzieś wam tu się wyświetli moja nazwa na Discordzie. No, gdzieś tutaj na ekranie, chyba w prawym górnym rogu, coś tak myślę. I te osoby, które są chętne do pomocy, to niech się zgłaszają w komentarzach. No, to tyle chyba z tego odcinka. Krótki wyszedł, no bo nic tutaj nie będę gadać, to tylko taka informacja. Nie? Ja się z wami żegnam, do następnego, trzymajcie się, cześć.